Cześć, witajcie bardzo serdecznie w kolejnym już odcinku z Yogboxa. Mm, postanowiłem, że coś nagram, bo dawno nic nie nagrywałem. I, i, i chciałem już zbudować w tym odcinku y, domek jakiś, jakikolwiek. Jednak zobaczymy, jak tam wyjdzie. W ogóle teren muszę znaleźć jakiś ogarnięty. Hmm. I tyle. Tak więc yy, napiszcie, czy chcielibyście też serię z yy, gry Metin. Yy, myślę, że nie wiem, też napiszcie z jakiego serwera czy coś. Yy, myślę, że może być to ciekawe, gdyż no trochę się znam na tym Metinie, a nie wiem, a jak uważacie? I myślę, że coś bym wnosił w tych odcinkach. Zabijmy te świnki. I mięsko. Już ma to. Nieładnie tak. Frajer. Prawie mnie zabił. Znowu. <laughs> mm, wyrzucę może to. To mi się nie przyda na pewno. Lol. Okej. Okay. Trochę expa trzeba zdobyć, bo mam niedobór. Ulak. O, już. Okej. Mm, I też jeśli się ktoś zna, to mógłby mi powiedzieć, dlaczego mam lagi. Yy, mam cztery giga ramu na kompie i dlaczego mam lagi w Yogboxie. Byłbym bardzo wdzięczny. I chyba tyle. Mm, drewno jakieś mamy? Kiepsko. Cobblestone. Zombie brain na razie nie będzie potrzebny. Siekierka. Okej. Pyk. Trzeba trochę nazbierać. Okej. Nazbieram trochę tego drewna. O, w końcu się zaczyna jakiś normalny biom. Nie jak zawsze. Jakiś... Puf. Już mnie denerwuje ten śnieg. Jeszcze może... Ło. Franco. What the fuck? Joko Franco. Wal się.
Jep. Jaki gong? Gong na ryj. Mm, węgiel. Mm, dobra. Jep, krytyki. No. Mm, cały exp mi potrzebny, bo trzynasty level muszę nabić. No, miśki. Misiek. Misiek. Jeb. Chcesz przeżyć? Nie teraz. Dobra. No. E, kurczak. Ziba. No. Chcesz żyć? To nie teraz. Dobra. Mm, I ogółem to zbuduję ten domek. I myślę, że teraz częściej będzie się pojawiać, mm, będą się pojawiać odcinki z Yogboxa, bo dawno nie było niczego. Yy, też jeden widz mi uciekł, nie wiem nawet kto. Mm, ale dobra, nieważne. Jakoś sobie poradzę, tak? Mm, następna świnka. Yy, właśnie, będzie chyba seria taka multi. Nie wiem, czy... Hmm, miało być już dawno Other Planet, ale nie możemy jakoś się zebrać do tego. Ty nie żyjesz. Ty też żyć nie chcesz. I nie wiem, jak będziemy mieli kasę na serwer, to postawię serwer i będziemy nagrywać razem z Cinkiem, którego mogliście już poznać. Na przykład w gameplayu z z, z, z yy, Xarteza. I tyle. Teraz ogólnie nie będzie takich pasków na górze i na dole chyba, najprawdopodobniej, bo, ponieważ pobrałem prog program Sizer, yy, który umożliwia to, że yy, zmienia się tak jakby wielkość nagrywania. Wielkość okna się zmienia. No. No i tyle. Więc zobaczymy, jak to nagra. Dziesiąty level już. Dobra. Myślę, o tam pójdziemy tak. Ogólnie można, może być słychać jakieś drzwi zamykające się czy coś, ale to nic na to nie poradzę. Bo jest aktualnie dwudziesta trzydzieści, więc... Mm, więc, więc, więc domowników mam w domu. Okej. Mm, idziemy dalej. O, myślę, że tutaj będzie fajny teren. Mm, taki nawet dosyć fajny. Zaraz obczaimy go bardziej. Świnki.
Trzynasty poziom mi... Fuck, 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 fuck. Nie wiem co to. Też. Okej. Zobaczymy. Dobra. Chyba tutaj się zbuduję, bo tutaj jest fajny dosyć nawet teren. Zaraz jeszcze sprawdzę. Tak. No tutaj jest coś fajnego. Tam. Tam coś jest. Zaraz tam pójdziemy. Ty jeszcze nie przeżyjesz. Okej. Idziemy tam. Co tam jest? Jakieś drzewo ogromne. Wow. Coś fajnego. O, koniki. Lag. O, dobra już. Takie spadki F P S-ów do, do jednego F P S-a. Czasami mi spada, nie wiadomo dlaczego. Nie ogarniam. Hmm. Ciągle mam dwadzieścia coś F P S-ów, dwadzieścia parę, dwadzieścia cztery. Nie mam miejsca na mięsko. Okej. Okay. Trzynasty level już. Okej, idziemy do tego drzewa. Zobaczymy co to. O, melon. Wow. Mamy melony? Nie mamy melonów. O. O. To się przyda, na pewno. Hmm. Napiszę, za, zapiszę na, raz, na, na razie waypointa. Hmm. Ogromne coś. O, tam wioska widzę. Uuu, zrespiło się coś. Yy, weźmy jeszcze level. O, już nie mam tego buga. Okej, trzynasty level. Nie wiem, co dodało. Teraz będzie trzeba czternasty wbić. Uuu. Hmm. Ja mam jeszcze którędy zejść. O. Hmm. Przydałoby się miejsce na coś, ale nie mam. Nie mamy miejsca.
Koko, koko, level spoko. Dobra. Mm. U. Ciebie też zabiję, bo mi potrzebna jesteś. Exp z ciebie dokładniej, ale... Ty też. Okej. No, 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 no. Dobra. Mm, pójdźmy tam. Hej, villager. Miałem was nie, do... nie bić, znaczy. Właśnie. Okej. Coś tu jest. A, dobra, już wiem. Hmm. Nie, ja chcę, ja chcę się zbudować. W końcu się nie zbuduję i... I tyle, co z tego będzie. Nie lubię tych latających główien na dole. I tak w ogóle, jeśli ktoś to ogląda, z tych ludzi, którzy piszą do mnie na... Yy, what the f... Nie mówcie, że wulkan. O nie, wulkan. O nie. Nie, nie wchodzę tam. Ej, bitch. O fuck. Ała. Mm. Nie, do, do wulkanu nie ma, nie ma w ogóle po co wchodzić. Bo wulkan jest nieprzyjemny, zły i chce nas zabić. Tam są dynie. Hmm. Nie wiem, gdzie się zbudujemy. Koło wulkanu myślę fajnie by było, ale... O, tu może? Tu? Hmm. Myślę. Gdybym się tu zbudował, bo tam na górze. Zaraz sprawdzę. Lawa. Lawa. Oho. Tam może dalej coś będzie. Ciągle mi się myli. Mm. O, Franca. Hmm. Nie wiem kompletnie, gdzie się mogę wybudować. Nie widzę na razie żadnego fajnego terenu. What the fuck? Fuck. Spokojnie.
O, tak. Tu będzie właśnie ten teren. Coś mi się zdaje. O, lok, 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 lok. Okej. Tak, tutaj się wybudujemy. Już na sto procent. Więc mm, znaleźliśmy na ten odcinek już na ten odcinek. Znaleźliśmy miejsce, gdzie możemy się wybudować. I, i myślę, że to by było na tyle. Zrobimy po prostu yy, następ, w następnym odcinku zbuduję domek tutaj. Gdzieś w tym miejscu. I tyle. Tak więc sześćset klocków. trzysta tego sześćset takiego. A, to jest ten kopiec. A, a, to ja się gdzieś cofnąłem. No dobra, ale tutaj... O, tam jeszcze jest fajniejszy teren. Tutaj mniej więcej gdzieś w tym miejscu jest taki nawet spoko teren, gdzie można się wybudować. Więc w następnym odcinku wbudujemy jakiś domek. Postaramy się zrobić jakąś farmę czy coś. Mm. I tyle. O, tutaj. No, tutaj jest fajny teren. Tylko że coś tam znowu widzę. Aha, to to gówno. Dobra, to w następnym odcinku w-, mamy... O, o, o. Mamy co robić. I tutaj gdzieś się wybudujemy na sto procent. Więc... Więc lag. O, shit. No. Yy, więc yy, widzimy się w kolejnym... Widzimy się... Widzimy się, jak nagram kolejny odcinek. Wow, ale fokus. Wow. Yy, i, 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 I to chyba na tyle. Yy, więc komentujcie, rób ta, rób ta co chce, co chce ta. I cześć, pa pa.